Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj w trochę nietypowej scenerii, bo cieszę się rzadką, ale bardzo przyjemną chwilą samotności w domu. Dzieci wyjechały na wakacje i upiekłam sobie na śniadanie ciasteczka owsiane z bananem i brzoskwinią. Bardzo proste do przygotowania. U mnie w roli śniadania z owocem i mlekiem zapewnią mi bardzo smaczny i energetyczny początek tego upalnego dnia. I z góry przepraszam za ewentualne zniekształcenie głosu, bo tutaj jest taki fajny, przyjemny wiatr, dla mnie bardzo przyjemny, ale może on trochę nie tak wpływać na mikrofon. Wracając do ciasteczek, one nie są takie twarde, typowe jak ciastka, są miękkie, przyjemne do żucia i jako takie świetnie nadają się jako przekąska na wynos na przykład do pracy czy do szkoły. Ja chętnie piekę je synkowi do szkoły, ale sama też chętnie zabieram je do pracy zamiast kanapki. Jeśli Wam się spodobają, jeśli zechcecie je zrobić, to po przepis i składniki zapraszam jak zawsze na www.skutecznie.tv. A teraz zasiadam do śniadania, a Was zapraszam do filmiku, w którym pokażę, jak szybko można je przygotować. Zapraszam. Są super, bardzo je lubię. W piekarniku właśnie piecze się ryba i pomyślałam, że skoro piekarnik jest rozgrzany, to równie dobrze mogę zaraz po tym upiec pyszne ciasteczka. Od rana chodzą za mną ciastka brzoskwiniowe. Niestety nie mam wszystkich składników, ale ponieważ mam także oprócz dojrzałych brzoskwiń dojrzałe banany, to przygotuję proste ciasteczka owsiane. Będę potrzebowała 3/4 szklanki płatków owsianych. Moje płatki to są płatki górskie, takie dość twarde, więc dodaję je do blendera i najpierw drobno posiekam. Jednak można skorzystać z dowolnych płatków owsianych, także tych błyskawicznych, czy nawet można tutaj dodać otręby owsiane i też będzie dobrze. Właściwie nie jest to mój przepis, te ciastka bananowe z udziałem płatków owsianych znam od wieków, chyba nawet od dziecka, bodajże piekła je moja mama czy moja ciocia, a może babcia, nie pamiętam. W każdym razie na pewno piekłam je na studiach i są bardzo smaczne. Ja dzisiaj troszeczkę je wzbogacę, bo jak wspomniałam wcześniej, mam ochotę na brzoskwinie i będzie to taka alternatywa klasycznych ciasteczek bananowych z płatkami owsianymi. Zatem 3/4 szklanki płatków owsianych drobno je siekam. Myślę, że tak wystarczy. Taki efekt płatków błyskawicznych bądź otrębów owsianych. Tak jak wspomniałam wcześniej, nie wszystkie płatki trzeba siekać, tylko górskie. Błyskawiczne można wziąć w całości. Zresztą górskie chyba też, ale powinny trochę dłużej z tymi bananami poleżeć, żeby nieco nimi nasiąkły i żeby ciastka były przyjaźniejsze do jedzenia. Dobra, teraz jeden cały banan. Taki bardzo dojrzały. Mój jest duży, oczywiście go obieram A następnie łamię na małe kawałki i dodaję do płatków. Wszystkie te czynności można zrobić po prostu w misce bądź w głębokim talerzu, rozgniatając banana i brzoskwinie i mieszając tę papkę z płatkami. Ponieważ korzystam z blendera, no to ja już po prostu całość zrobię w blenderze. I pół brzoskwini bez pestki. Mam pokusę, żeby dodać całą, ale nie dodam z tego względu, że ciastka mogłyby się nie zlepić. No świetnie. Kroję ją na mniejsze kawałki razem ze skórką. Brzoskwinia oczywiście jest umyta. Solidna szczypta cynamonu, ja tak 1/3 łyżeczki. I teraz tak, banan jest słodki, brzoskwinia jest słodka, obydwa owoce są dojrzałe, więc cukru tutaj już nie dodaję, ale można dodać cukier zwykły, biały, trzcinowy bądź odrobinę miodu według uznania. Na przykład łyżka miodu moim zdaniem w zupełności wystarczy. Jeśli chodzi o cukier, według upodobań, ale także łyżka powinna być w porządku. Ja nie dodaję i wszystkie składniki teraz miksuję, łącząc je na w miarę spójną masę. I teraz tak, wszystko zależy od wielkości banana. Ja tutaj dodałam jeszcze brzoskwinię, więc nieco rozcieńczyłam tę masę. I teraz do niej dodaję 2-3 łyżki płatków owsianych w całości, żeby nieco całość zagęścić. I mieszam już łyżką na ciasto, z którego uda się uformować ciastka. Myślę, że tyle wystarczy, nie chcę przesadzić. Chcę, żeby ten banan jeszcze skleił płatki. Z samego banana i płatków masa wychodzi nieco gęstsza. Tutaj położę ją po prostu łyżką na blachę. Jedna łyżka to jedno ciastko. Masa smakuje naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie bananowo i brzoskwiniowo. Myślę, że połączenie będzie bardzo dobre. Zobaczymy, co wyjdzie po upieczeniu. No to gotowe. Blacha, którą wykładam papierem do pieczenia lub matą silikonową. Jeśli bierzecie folię aluminiową, to warto ją natłuścić, żeby ciastka nie przywarły i żeby łatwiej odchodziły. Papier do pieczenia, pergamin bądź mata silikonowa będą w porządku. Na samej blasze raczej tych ciastek nie piekę, bo nie ma tutaj w ogóle tłuszczu. No i jeśli chodzi o płatki owsiane, to one w tej chwili wyglądają tak. Zostawiłam je na kilka minut, na jakieś 5 minut, żeby spęczniały w owocowym soku i osiągnęły pożądaną konsystencję. I teraz dzielę je na równe porcje 8, 9 lub 12 według uznania. Ja zrobię 8 ciastek, czyli dzielę je na, jak tort, na 4 równe porcje z każdej połowy, czyli 8 ciastek. Nabieram łyżką porcję ciasta, formuję ciastko. Ale w zasadzie wielkość tych ciastek to rzecz umowna i kwestia upodobań.
I gotowe. Mam jeszcze pokusę, żeby na każdym ciastku ułożyć cienki półksiężyc świeżej brzoskwini, ale myślę, że na tym klasyku pozostanę. Aczkolwiek gdybym układała tę brzoskwinię, to posypałabym to jeszcze brązowym cukrem i w ten sposób wsunęłabym do piekarnika. Ja pozostanę przy klasyce i tak przygotowaną blachę wkładam teraz do rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza piekarnika i piekę ciastka na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez jakieś 15 minut. Ale tak naprawdę trzeba obserwować pod koniec pieczenia, żeby ich nie przypalić. Powinny być ładnie zrumienione, upieczone i wtedy je wyjmuję. No a tak wyglądają po 15 minutach w 180 stopniach Celsjusza. One są jeszcze miękkie, ale już apetycznie zrumienione. Wyłączam zatem grzanie i wyjmuję je z piekarnika i przekładam z blachy na metalową kratkę ruszt, żeby stygnąc nie zaparowały. Absolutnie ich teraz nie jem, bo są jeszcze miękkie. Kiedy ostygną, zrobią się nieco bardziej twarde, takie bardziej ciasteczkowe. I moja idealna przekąska, o której marzyłam przez cały dzień, z lekkim posmakiem brzoskwiń do kubka mleka na wieczór już gotowa. Są to także bardzo fajne ciastka śniadaniowe, czy coś a la batonik na wynos zamiast tradycyjnej kanapki, czy przekąski do pracy, czy do szkoły. Sprawdzą się oczywiście także jako klasyczne ciastka do kawy czy do herbaty. Mam nadzieję, że Wam posmakują. Gorąco zachęcam. Sami widzieliście, że banalnie proste, więc wymówek nie ma. Zachęcam do upieczenia i na koniec jak zawsze życzę smacznego.